Siemanko, witam dwóch widzów. Już miałam scenkę na gra. I co, dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta na takiej ala kwadratowej masakrze. To jest jakby kwadratowa masakra junior. Mam nadzieję, że już wszystko dobrze widać, słychać. Aha, brak danych. No okej. Jakby. Już miałam scenkę na gra. I co, dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta na takiej ala kwadratowej masakrze. To jest jakby kwadratowa masakra junior. Mam nadzieję, że już wszystko dobrze widać, słychać. Aha, brak danych. No okej. Jakby. Już miałam scenkę na gra. Okej, mam nadzieję, że wszystko już jest dobrze. Mógłby... Dobra, czekajcie, sprawdzę na telefonie, czy jest wszystko i się zobaczy. Jak coś, to już tutaj włączę sobie. Aha. Aha, dobra, bo już miałem to podpalone, dobra. Dobrze, słuchajcie, ja zaraz wrócę. Muszę coś zrobić i już wracam do was, dobrze? Przepraszam. Sorki, przerwa. Czemu nie ma tego napisu? O, dobra, jest. Dobra.
Okej, słuchajcie, jednak zmiana planów, idziemy na Robloxa. Co tu się dzieje? Idziemy na Robloxa, <laughs> kwadratowo nie działa. <laughs> Także no. Okej. No to co, chyba Robloxik, nie? Dobra. To. Tak, Robloxik.
Sorki, jestem czymś zajęty. Słuchajcie, zaraz. Co jest? Czemu mi się Roblox nie otwiera? Dobra, otwiera. Czekajcie, bo jeszcze ktoś mi napisał i już. Dobra, wbijajcie na Discorda, link w opisie. I słuchajcie, patrzcie, jest mega rozbudowany. Boju, jakiś lag. Serwer jest naprawdę mega rozbudowany. Zapraszam bardzo serdecznie. I sobie wejdziemy teraz na, słuchajcie, na live. I może ktoś bije. Może ktoś bije, zawsze można spróbować. No. Upgrading Roblox, no to mi się upgrade'uje i lecimy. No, jeszcze może spinguję raz pod everyone. No, chyba tak, spinguję jeszcze raz. Tylko to zaraz. Małpa everyone. Zapraszam na głosowy. Jaki to jest? Live. Jest live z Robloxa. Live jest live z Robloxa. Co tak się to długo włącza? No. O, włączyło się w końcu. I co? No lecimy z Skyblockiem czy z tutaj jailbreakiem? Co byście woleli? Co byście woleli? Patrzmy. Co byście woleli? Bo jakby w tym i w tym mogę robić konkursy, <laughs> więc napiszcie może na czacie sobie. Jeżeli ktoś jest jeszcze ogólnie. <laughs> No i się dowiemy z czego. Czekajcie, odświeżam wszystko. Spokojnie. Nie wiem. Nie wiem z czego by tu zrobić. Informacje. Very well. Z jakiego trybu w Roblox chcecie life? Damy sobie na przykład polisę. To będzie kreska jailbreak, a na przykład skała nie ma. Skała, może kamień. Co to jest? Kreska. W sumie nie, dobra. Nie, inaczej to zrobię. Damy tutaj buźkę. I z czego na przykład policę. Taką policę. Kreska. Jailbreak. A na przykład jaki jest znaczek w sumie? O, no nie, nie. Miałem tutaj to zrobione, chwila przerwy. O, co ja jestem w ogóle? Skyblock, no to damy sobie takie pieniążki. Bo dlaczego by nie? Worek. Worek. Kurde, nie wiem, jak to dać. Jailbreak albo... Nie wiem, co damy? Damy... To będzie Skyblock. Block. Dobra, teraz trzeba dać w obu będą konkursy. Wykrzyknik.
Teraz tutaj robimy. Musimy dodać emotkę i kaczkę. Teraz policę. Nie tego gościu, zobaczy. Policę za kapsloka, że ciągle mam. No i głosujcie. Aha, dzięki, dzięki, dzięki. Musimy zmienić to. Ej, czemu tu jest dalej ta scena? No aha, ciągle mi się to zmienia. Dlaczego tak mam? To jest niesprawiedliwe. Słuchajcie, bo ja ogólnie teraz pisałem to gramy w Robloxa. Okej, zapisz. Okej. Pierwszy głos jest na jailbreaka. <laughs> Dobra, no to w co chcecie, no. Nie wiem. W jailbreaku to będę wam na hajs robił konkurs, a w przykład w Skyblocku będzie na... No, na jakieś żelazo, nie żelazo. I ogólnie tak w Skyblocku to będziemy próbować robić taką Okej. Okej, jest 2 na 2. <laughs> W Skyblocku będziemy robić jakby taką mega przepalarkę automatyczną, wszystko automatyczne, przepalarkę, oczywiście żelaza. No i czekamy. No nie wiem w co, no nie wiem, w co byście chcieli. Chyba poczekamy tak trochę jeszcze. Okej. Pyk. No to z czego, no z czego, no z czego? No nie wiem. Dobra, chyba lecimy do breaka. Czyż nie wiem. Dobra, niech będzie Skyblock, bo w sumie bardziej mam ochotę chyba w Skyblocka popykać.
Bo słuchajcie, w Skyblocka dlatego, że chcę zrobić sobie tą automatyczną taką przepalarkę, która będzie naprawdę wydajna. Słuchajcie, mogę wam wysłać nawet prinka, jak chcę, żeby ona wyglądała. To będę miał w tutaj, zaraz to się otworzy wszystko i no, pokażę. Okej, będziemy mieli to w obrazy, będziemy mieli to w Roblox i tutaj słuchajcie, będzie. Mam na myśli coś takiego. Tylko musi się to teraz otworzyć. Okej, mamy to. Słabej jakości jest troszkę, ale ważne to, żeby to po prostu działało. Chodzi o to, że będziemy po prostu tutaj mieli takie przepalarki. Tutaj będziemy mieli dookoła wszędzie te totemy. No a tutaj będą te przepalarki, tutaj będzie długa droga, gdzie będzie tam wchodzić i to wszystko będzie oczywiście stona, bo mnie nie stać na stone bricki <laughs> i są trochę brzydsze w sumie. No i mi się tak średnio podobają. Dobra, musi się tutaj wszystko pyk. I mam nadzieję, że na live nie ma lagów, bo ja nie mam lagów w gierce. Jakby, no. Dobra. No to co, chyba chciałem zrobić to, ale już teraz mam inny trochę plan. Dobra, potrzebuję stone. Stone'a mam całkiem sporo. Bo mam już... Czy ja go... Gdzie jest stone? No dobra, 200 mam tylko ja. I ping. Ping. Duży ping. Strasznie internet. Nie no. Najgorzej. Dobra. Zobaczmy live'a. Czy są lagi? No są mega lagi. Ja, dlaczego? Dlaczego są takie lagi? Serio. Są mega lagi na live'ie. Nie wiem. W najbliższym czasie będę chciał kupić serio nowy internet. To przez internet raczej to jest tak po prostu, nie? Ojejku. Dobra.
Okej. Pyk. Ja nie mam serio lagów, nie? Może reszta będzie na Discordzie. I te dwie osoby, które są teraz na live, będą musieli przejść na Discorda. No nie wiem. Nie. Chcecie resztę live na DSC, żeby nie było lagów? Jak coś, to tu jest link. I piszcie, co wolicie. Zaproś osoby. Kopiuj. Ctrl V. Wysyłam. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Bijajcie. I no. Jeżeli wbije chociaż jedna osoba tutaj na głosowy, no to zrobię tutaj live. Dobra. Potrzebuję dużo hajsu. Potrzebuję naprawdę dużo hajsu. Więc idę oddać pieniążki. I będę sobie kupowała 100 totemy, ponieważ mi się naprawdę przydadzą. Super. 8 tysięcy, 8, spoczko całkiem. A to dużo mi nie daje. Totems. I teraz potrzebuję... Dobra. Ile tego nie będzie to. Dobra. Ile jeszcze w sumie na nie, nie jesteś już daleko, dobra. Więc... Pyk, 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 pyk. Lecimy dalej.
Dobra, teraz gdzie by to umieścić, słuchajcie. Myślałem nad tutaj, żeby tutaj zrobić to jakoś. Więc no chyba tak zrobimy. No i jeden totem mi został, bo nie. Niedobrze trochę. Tak. No i patrzcie, już jest trochę więcej tego. Patrzcie, ile mam coala w ogóle. I jak to szybko teraz idzie, o lol. Bo to też zniszczymy teraz. Pyk, pyk. No w sensie to trzeba najpierw zniszczyć iron totemy. Nie pytajcie, co robią tam iron totemy. Po prostu mi się nudziło jakby. <laughs> Nie no, po prostu robiłem tą farmę. Bo jakby chciałem zdobyć ten taki kryształ ironu. Nie wiem, jak to się mówiło na to. Palamy to. Tak, dobra. To co, leonem będziemy budować.